Cześć! Wycięłam dwa moje duże miskanty, olbrzymie, żeby nie połamały przy następnych śniegach miłorzębu i brzuski. No i zabrałam się zamiast za sprzątanie w domu, to sprzątanie na tarasie. Tutaj są pocięte łodygi miskanta. Pójdą sobie na rabatki. A to są liście, które są pocięte. Jest ich trochę dużo. To akurat się przyda na... O, i w workach są. Na podściółkę dla moich kaczek. Ale to dopiero na wiosnę, jak będzie ciepło. Żeby im nie było za ciepło. A z tych długich tyczek muszę zrobić po nowym roku takie jakby, no, nie wiem, ochrony dla niektórych roślin, bo kaczki po prostu je deptają, ale niechcący, po prostu są za ciężkie, jak przechodzą, to, to te rośliny się łamią, a kaczuszki są cztery, więc ma kto zrobić miszmasz na ogrodzie. No, trzymajcie się, hej!